Zespół Sygnalistów Myśliwskich AKTEON Wydziału Leśnego Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie miał przyjemność gościć podczas 17. Mazurskiego Konkursu Sygnalistów Myśliwskich w Spychowie. Jest to już kolejna edycja tak ważnego konkursu w kalendarzu tegorocznych zmagań.
Trzecie miejsce AKTEON, oczywiście Warszawa i Piotr Kowal jako kierownik.
W tym roku nasz zespół zaprezentował trzy utwory muzyki myśliwskiej. Są to utwory z najwyższej półki punktowej.
A w klasyfikacji ogólnej wyniki zespołu w klasie MB. Drugie miejsce Piotr Kowal i oczywiście zespół AKTEON. Zapraszamy.
Piotruś, gratuluję.
Piotruś, gratuluję. Po latach nie spotkać się na jednej estradzie.
No dokładnie. Jakby. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Mam nadzieję.
W przyszłym roku nasz zespół świętuje jubileusz 25-lecia istnienia. Przez te ćwierć wieku wykształciliśmy bardzo dużą liczbę muzyków, którzy zasilają teraz zespoły w dyrekcjach regionalnych. Jeśli chcecie kształcić się z nami, walczyć o najwyższe laury i cele, reprezentować naszą uczelnię, serdecznie zapraszamy.